Dzisiaj mamy 23 lipiec 2022 rok, sobota. Gdzieś tak przed 12. Wrocław, ulica Podwale, budynki sądów rejonowych. To jest skrzyżowanie Podwale Krupnicza. Właśnie teraz 2720, numer boczny skręca. On skręca tutaj w kierunku na Krzyki. No dobrze, więc tu jest sam narożnik, tu jest okręgówka we Wrocławiu. Nie chce mi się tam chodzić, bo nie ma sensu. Tam jest budynek, no nie wiem, jakiejś takiej prokuratorii, nie wiadomo jakiej, skąd. Tak na 95% tam nie sprawdzałem dokładnie, jacy prokuratorzy tam mogą przechodzić, często przemieszczać się w okolicy po chodniku. A jak załóżmy zechciałoby im się siku albo kupę, to by mogli wejść do tego budynku i no gdzieś do ubikacji mogliby pójść, gdyby co. Dobrze, to tam jest budynek właśnie no, klubów sportowych, milicyjnych, które były kiedyś. Dobrze, więc teraz skupmy się, bo mamy troszeczkę czasu. Ludzie nie przechodzą, więc tam jest prokuratoria, nie wiadomo jaka. Gdzieś tam, no nie wiem, w okolicy wrocławskiego Śródmieścia, czy na granicy z Tajwanem, no nie mam pojęcia, no. <coughs> Oj. Więc tam kilka istot mnie nęka, kilka dowodów osobistych, dlatego wolne sądy, wolnych ludzi, sędziowie pokoju. Niniejszym w sobotę was informuję, że są przygotowane akty oskarżenia przeciwko wszystkim tym, którzy maczali swoje brudne paluchy, no albo sztuczne paluchy, bo to mogą być jakieś sztuczne paluchy albo pomalowane lakierem do paznokci i tak dalej, więc to różnie może być. Więc akty oskarżenia są gotowe, proste, czytelne i dlatego proszę wszystkich o pomoc, aby postawić te wszystkie nieciekawe istoty przed moim obliczem jako suwerena, aby odczytać te wyroki, które już od dawna były napisane i tylko czekają sobie na wykonanie i je wykonać co do milimetra, co do kropki, co do przecinka, co do myślnika, bo tam mogą być myślniki lub nie. Więc aby właśnie wszystko wykonać, co tam będzie napisane i aby już ta skundlała, parszywa organizacja Państwo Polskie. Tutaj sobie możecie nazwę tam wpisać, jaką chcecie, jaka tam wam będzie pasować, aby się odczepili ode mnie i zapłacili odszkodowanie Oraz jak mówią moi doradcy City of London, aby przeprosili i <coughs> tutaj tak tutaj pylą te wysokie trawy, pylą tutaj tak mocno przy tej fosie. Dalały, no właśnie. I aby ziemię wrocławską, umęczoną Dolną Śląską oczyścić ze wszystkich parszywców, którzy mają, no nie wiem, jakieś super papiery, super immunitety, super glejty, super bumagi jakieś, że tam są nietykalni, że oni coś tam, nie wiadomo w jakim imieniu oni tam coś odczytują, wykonują i po prostu mnie nękają, więc sobie nie życzę po prostu tego, nigdy nie życzyłem. Dlatego kara musi być surowa. Dobrze, więc jak się domyślacie, kochani, to moje wszystkie telefony są wyłączone i czekam na... O! Tam jakiś taki... No takie sympatyczne, kurcze autko pojechało, no co się dziwicie. Więc czekam w miarę na taki prywatny kontakt pantoflowy od tego skundlałego, parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, abym właśnie mógł się jednak spotkać z dziećmi, tym bardziej właśnie w takim szczególnym dniu jak dzisiaj, 23 lipiec, sobota 2022. Sami widzicie, że już od wielu dni po prostu <clears throat> chcę te pieniądze przekazać. Czasami przy sobie te pieniądze noszę, duże kwoty, więc no ileż kurczę można, ludzie kochani, no chodzić po Wrocławiu z kasą taką jeszcze w miarę na wierzchu, więc tak to po prostu jest, że trzecia RP wybrana przez super rozmodlonych ludzi, być może katolików, ja tam nie wiem, do aktu chrztu i bierzmowania tam się nie patrzyłem do nich, więc parszywa zmiana została dopuszczona do korporacyjnej władzy przez osoby super religijne. No to po już 3 latach zaczęła ta skundlona i parszywa zmiana nękać mnie uporczywie i robię to cały czas skutecznie. Dlatego, kochani, no wiecie co ja na to. Wszyscy moi doradcy z City of Berlin i City of London mówią, żeby zawsze mieć na to wyjebane. Żeby totalnie mieć wyjebane i żeby ciepłym moczem to tam no wszystko zlewać. Bez względu jakie zaproszenie korporacyjne albo jakikolwiek list miłosny i tak dalej bym otrzymał od tych różnych korporacji powiązanych ze sobą, ale przestępczych, to żeby ciepłym moczem zlewać do kibla od razu i tak dalej. No.
Albo żeby zgniłymi jajami w to tam, no, spróbować mój wzrok i zbieżność wzroku poprawić, to tam, żeby zgniłymi jajami w te nazwiska, parafki. Na tych listach mogą być nazwiska parafki, wiecie o tym? Więc żeby tam, no sobie, no. No właśnie. Żeby tam sobie, no, zbieżność oczu i celowania powiększyć. Dobrze, więc drodzy wolni ludzie, suwereni, świadomi, wolne sądy wolnych Polaków, jest roszczenie względem kilkunastu parszywych istot i no coś musimy z tym zrobić. Dziękuję. Oczywiście, załóżmy, tam mogą się jakieś takie roszady robić, może tych istot jakoś tak, nie wiem, no. Ubyć, nie ubyć, więcej, mniej może być, no. Więc tak to jest, ale na pierwszy cel Magdalena Kaliszewska i żeby ona przestała was okradać na koszta sądowe, a ona to robi świadomie. I ona nie popuści, więc tutaj po prostu już nie ma mowy o resocjalizacji po prostu, ponieważ gdyby to wchodziło w grę, to by ona, załóżmy, wiedziała, co ma robić. Dobrze. Więc to jest Podwale Krupnicza. Dzisiaj sobota. A tu jest fosa, tutaj tak trochę pyli, taka woda nieciekawa, zielona, trochę tutaj pyli. Więc no, może to na płucach się gdzieś osadać. A to właśnie widać ten budynek brązowy, to jest, to było forum, Narodowe Forum Muzyki, czy jakoś tak, Forum Muzyki to było. Dzięki.